Dzień dobry. Na dzisiejszej lekcji powiemy sobie o Układzie Słonecznym. Ale zanim powiemy sobie o Układzie Słonecznym, czym jest, z czego się składa, to powiedzmy sobie, czym jest wszechświat. Proszę Państwa, bardzo często możemy usłyszeć od uczniów chociażby, ale nie tylko, że wszechświat jest wszystkim. I to jest prawda, tylko że to jest definicja bardzo ogólna i zbyt prosta. Moją ulubioną definicją wszechświata jest, że wszechświat to przestrzeń, w której znajdują się po prostu ciała niebieskie. I wszechświat to tak jak powiedzieliśmy sobie na początku, że to jest wszystko. I ten wszechświat dzieli się na galaktyki i w jednej z takich galaktyk jesteśmy my. Nasza galaktyka nazywa się Układem Słonecznym lub Drogą Mleczną. I proszę Państwa, i o niej sobie dzisiaj powiemy. Jest to, uważam, dla nas najważniejsza galaktyka, ponieważ w niej żyjemy my i w niej znajduje się nasza planeta, czyli Ziemia. Proszę Państwa, Układ Słoneczny. Układ Słoneczny to jedna część wszechświata, który zbudowany jest z ciał niebieskich. I teraz tak, co jest ciałami niebieskimi? Ciałami niebieskimi są komety, ciałami niebieskimi są gwiazdy, planety, satelity, meteoryty, meteory. Tak, to są ciała niebieskie. I teraz tak, czym jest gwiazda? Gwiazda to ciało niebieskie, które świeci światłem własnym. I to jest najlepsza definicja gwiazdy. Gwiazda to ciało niebieskie świecące światłem własnym. W tych ciałach niebieskich zachodzą reakcje termojądrowe, które emitują światło, dlatego te ciała niebieskie, pamiętajmy, świecą światłem własnym. I taką gwiazdą jest Słońce, które widzimy w ciągu dnia. Planeta natomiast to ciało niebieskie, zwykle mniejsze od gwiazdy, które nie świeci już własnym światłem, tylko świeci światłem odbitym od gwiazdy. Kometa natomiast to zwykle bardzo małe ciało niebieskie, które posiada warkocz oraz od ciepła tego ciała niebieskiego tak zwaną komę, otaczającą całą kometę.
Proszę Państwa, kolejnym ciałem niebieskim są księżyce. Księżyce to satelity, są to zwykle satelity naturalne, które krążą wokół planety. Są planety, które nie mają księżyców, są planety, które tych księżyców mają kilkadziesiąt. Nasza Ziemia posiada jeden księżyc, który piszemy wielką literą, który widzimy w nocy, w różnych kształtach, bo to są fazy księżyca. Kolejnym ciałem niebieskim są meteoryty. Ale zanim sobie powiemy, co to jest meteoryt, powiedzmy sobie, co to jest meteor. Proszę Państwa, meteor to meteoroid, który wpada w atmosferę jakiejś planety. Na przykład Ziemi ulega spaleniu, bo meteoroid to małe ciało niebieskie, jakiś odłamek skalny, który dryfuje sobie w kosmosie. Pamiętajmy, że tam jest stan nieważkości, tam nie ma grawitacji. Kiedy taki meteoroid po prostu wleci w atmosferę jakiejś planety, tak jak powiedziałem, na przykład Ziemi, on ulega spaleniu, bo atmosfera to jest taki pancerz ochronny dla planety. My, słuchajcie, gdyby nie było atmosfery na Ziemi, byśmy byli całkowicie zbombardowani właśnie meteoroidami. Więc pamiętajmy, meteoroid to dryfujący w przestrzeni międzyplanetarnej, tam gdzie jest stan nieważkości, odłamek skalny, który na przykład uległ w wyniku jakiejś katastrofy, jakiejś po prostu uderzeń, że rozpadł się jakieś ciało niebieskie i tak dalej. Meteor to jest ten meteoroid, który wpada w atmosferę i się spala. Bardzo często mówimy wtedy o spadających gwiazdach. I mamy jeszcze meteoryty, które, proszę Państwa, są meteorami, które nie uległy spaleniu i uderzają w ziemię. Zdarza się to bardzo rzadko, chociaż no wiemy, że jedna z hipotez o wymieraniu kredowym mówi nam jasno, że po prostu wymieranie było związane z katastrofą astronomiczną, z katastrofą, że meteoryty uderzyły w powierzchnię Ziemi i po prostu wyginęło życie zwierzęce chociażby, prawda? I to są, proszę Państwa, ciała niebieskie, które znajdują się w Układzie Słonecznym. My dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim planetami. Proszę Państwa, planeta, tak jak powiedziałem, jest to ciało niebieskie, które krąży wokół gwiazdy, obiega gwiazdę, w tym przypadku Słońce, i proszę Państwa, świeci światłem odbitym od gwiazdy, czyli od Słońca. My jak widzimy Wenus, proszę Państwa, to ten Wenus nie świeci swoim światłem, tylko Ta planeta odbija swoją powierzchnię od Słońca po prostu i dlatego widzimy, jakby świeciła. Proszę Państwa, w Układzie Słonecznym mamy 8 planet. Jeszcze niedawno, do sierpnia 2006 roku, mieliśmy 9 planet. W pasie Kuipera za ostatnią planetą Układu Słonecznego mamy Plutona, którego, proszę Państwa, Unia Astronomiczna z siedzibą, założona w 1919 roku z siedzibą w Paryżu, skreśliła, proszę Państwa, z listy planet, dlatego lista planet skróciła się z 9 do 8 planet. I teraz tak, pierwszą układą, centrum Układu Słonecznego stanowi, proszę Państwa, Słońce. I wokół Słońca krążą planety. I tych planet jest 8. Pierwszą planetą, która znajduje się najbliżej Słońca, jest, proszę Państwa, są Merkury. Merkury to najmniejsza planeta Układu Słonecznego, która nie posiada atmosfery, przez co amplituda temperatur jest tam olbrzymia. To jest tak samo jak na Księżycu, proszę Państwa, naszym Księżycu. Księżyc nie ma atmosfery, przez co temperatury za dnia i nocą kolosalnie się różnią. My musimy dziękować Ziemi, że mamy atmosferę, bo przez to istnieje tutaj życie. Proszę Państwa, Merkury to, tak jak powiedziałem, najbliższa planeta Układu Słonecznego. Nie posiada atmosfery i nie posiada żadnych księżycy. Jest to planeta, która okrąża Słońce dookoła, bo wszystkie planety okrążają Słońce dookoła. Jest to planeta, która okrąża Słońce w czasie 88 dni, czyli około 3 miesięcy ziemskich. Drugą planetą od Układu Słonecznego od Słońca jest Wenus. Jest to o tyle ciekawa planeta, że proszę Państwa, ona kręci się w innym kierunku niż wszystkie pozostałe. Bo o ile ruch obiegowy wokół Słońca wszystkie planety mają w tym samym kierunku, o tyle, proszę Państwa, Wenus ruch obrotowy, bo wszystkie planety Układu Słonecznego, nie tylko Ziemia, kręcą się wokół Słońca i wokół własnej osi. I Wenus kręci się w drugą stronę. Jak wszystkie planety Układu Słonecznego kręcą się, moi drodzy, z zachodu na wschód, to Wenus kręci się odwrotnie. Wenus kręci się ze wschodu na zachód i to jest taki wyjątek. Nie wiadomo dlaczego, być może doszło kiedyś do jakiejś katastrofy, że po prostu Wenus się odwrócił. Nie wiadomo jakie, nie ma tak naprawdę jasnych dowodów na to, dlaczego tak jest. W każdym razie Wenus kręci się nie z zachodu na wschód, tylko ze wschodu na zachód, w przeciwieństwie do innych planet. Wenus bardzo często nazywany jest siostrzaną planetą Ziemi, ponieważ jest to planeta praktycznie takiej samej wielkości jak Ziemia. A nie dopowiedziałem jeszcze o Merkurym. Merkury jest planetą bardzo małą, kilkakrotnie mniejszą od Ziemi. Wenus natomiast jest planetą, która bardzo ma podobną, proszę Państwa, bardzo podobną powierzchnię do Ziemi. Wenus, podobnie jak Merkury, nie posiada żadnego księżyca, żadnej satelity naturalnej, a obieg wokół Słońca oczywiście no, musi trwać dłużej niż na Merkurym, bo już ta planeta jest dalej od Słońca i obieg wokół Słońca trwa 225 dni. Kolejną planetą Układu Słonecznego jest Ziemia, na której żyjemy my. Jest to planeta, jedyna planeta, na której istnieje życie i woda w stanie ciekłym. Temperatury na Ziemi są, no wiemy sami jakie, średnia temperatura Ziemi to jest plus 15 stopni Celsjusza i Ziemia jako jedyna, proszę Państwa, w całym Układzie Słonecznym znajduje się w tak zwanej ekosferze, czyli w odległości od Słońca, gdzie mamy wodę w stanie ciekłym. Posiadamy atmosferę składającą się z 5 warstw: troposfera, stratosfera, mezosfera, termosfera i egzosfera. Posiadamy jeden księżyc, który widzimy w ciągu nocy. Obieg Ziemi wokół własnej osi trwa 24 godziny, czyli dobę, natomiast obieg wokół Słońca trwa 365 dni, czyli rok ziemski. Proszę Państwa, kolejną planetą Układu Słonecznego jest Mars, nazywany czerwoną planetą. Mars jest mniejszy od Ziemi, to zdecydowanie, ale większy od Merkurego. Posiada dwa księżyce, jest to Deimos oraz Phobos. Jest to planeta, o której ostatnio dużo się słyszy, ponieważ prawdopodobnie może tam znajdować się woda w stanie ciekłym, a tym samym możliwe i że jest tam możliwe życie. Proszę Państwa, Obieg tej planety wokół Słońca to jest 687 dni, czyli no, można powiedzieć, że 2 lata ziemskie. Kolejną planetą Układu Słonecznego jest Jowisz i Jowisz jest największą ze wszystkich planet. Posiada 79 księżycy, chociaż ta liczba nie jest stała, ponieważ astronomowie cały czas odkrywają nowe księżyce. Mamy cztery główne księżyce Jowisza, są to tak zwane księżyce galileuszowe, jest to Ganimedes, największy z księżycy Jowisza oraz największy księżyc całego Układu Słonecznego. Z takich ciekawostek dodam, że Ganimedes jest większy od najmniejszej planety Układu Słonecznego, czyli Merkurego. Ganimedes, Kalisto, Io i Europa. Są to cztery księżyce galileuszowe Jowisza, największe księżyce w całym Układzie Słonecznym. Jowisz jest planetą największą i jest planetą gazową, bo o ile planety, które są koło Ziemi, czyli Merkury, Wenus i Mars, są planetami karłowatymi. Są to, proszę Państwa, planety, które zbudowane są ze skał i są to planety, które posiadają metaliczne jądro. Natomiast wszystkie planety, które zaraz sobie omówimy razem z Jupiterem, czyli z Jowiszem, są planetami gazowymi. Są to tak zwane gazowe kule lub gazowe olbrzymy, jak kto woli. Kolejną planetą Układu Słonecznego jest Saturn. Saturn, proszę Państwa, jest z tym ciekawy, że ma pierścień, który zbudowany jest przede wszystkim z lodu. Pamiętajmy, że czym dalej od Słońca, tym tak naprawdę zimniej. I proszę Państwa, Saturn jest drugą największą planetą Układu Słonecznego i posiada około 82 księżycy. Różnie to jest. Czasami Jowisz ma najwięcej księżycy, czasami Saturn i to się tak przeplata, bo astronomowie cały czas te księżyce nowe odkrywają. Proszę Państwa, kolejną i przedostatnią planetą Układu Słonecznego jest Uran. Uran jest planetą... Aha, jeszcze nie powiedziałem o Jowiszu. Jowisz, proszę Państwa, okrąża Słońce w ciągu 12 lat, natomiast Saturn w ciągu 29 lat. Moi drodzy, Uran natomiast okrąża Słońce wokół w ciągu 84 lat i Uran jest planetą przedostatnią. Ostatnią planetą Układu Słonecznego jest Neptun, którego obieg wokół Słońca trwa 164 lata.
No właśnie, 164 lata, czyli całkiem długo. I proszę Państwa, jest to ostatnia planeta Układu Słonecznego, na której temperatury są oczywiście bardzo niskie, bo najdalej od Słońca i to również jest planeta zaliczana do gazowych kul, czyli planet olbrzymów. Dalej, proszę Państwa, znajduje się już pas Kuipera, który jest, moi drodzy, w którym również znajdują się ciała niebieskie, jakieś odłamki skalne i tam właśnie znajduje się Pluton, czyli ta planeta, teraz już nie planeta, tylko planetoida, która, proszę Państwa, została skreślona z listy, proszę Państwa, w latach 30. ogólnie Unia Astronomiczna Plutona przyjęła jako planetę, natomiast już w 2006 roku, dokładnie w sierpniu, na początku sierpnia, Międzynarodowa Unia Astronomiczna skreśliła Plutona z listy planet. Proszę Państwa, tak wygląda nasz Układ Słoneczny. Jeszcze raz, Układ Słoneczny składa się z różnych ciał niebieskich. Jest to Słońce, czyli gwiazda, centralna gwiazda Układu Słonecznego. Moi drodzy, Słońce zbudowane jest z korony słonecznej i przede wszystkim też z fotosfery, którą widzimy. Fotosfera to jest część Słońca, którą widzimy z Ziemi. I proszę Państwa, z planet, które krążą wokół Słońca, księżycy, które mają, jeszcze nie powiedziałem, Uran, proszę Państwa, ma 27 księżycy. Natomiast Neptun ma tych księżycy 13. Księżyce krążą wokół planety. Pamiętajmy, że dwie planety w Układzie Słonecznym nie mają w ogóle księżycy. Jest to Merkury oraz Wenus. Natomiast najwięcej księżycy obecnie ma Saturn, ale bardzo często wyprzedza go największa planeta Układu Słonecznego, czyli Jowisz, bo cały czas, tak jak mówię, astronomowie odkrywają nowe gwiazdy planet. Meteoroidy, czyli te odłamki skalne, które dryfują w stanie nieważkości, proszę Państwa, w przestrzeni międzyplanetarnej. Meteor, czyli ten meteoroid, który wpada w atmosferę i się spala, i meteoryty, które uderzają w powierzchnię Ziemi i, proszę Państwa, no, mogą narobić niemałe szkody. Są jeszcze planetoidy czy komety, tak jak powiedziałem, kometa, małe ciało niebieskie, które ma warkocz oraz komę, prawda, od swojego od swojego ciepła. Proszę Państwa, to tyle. Myślę, że Układ Słoneczny jest omówiony. Chciałbym, żebyście znali właśnie, z czego on się składa, jakie ma planety, które planety zaliczamy do tych planet grupy ziemskiej, czyli Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, i do planet gazowych, czyli gazowych olbrzymów, które planety mają ile księżyców, że Jowisz posiada tych cztery takie podstawowe księżyce, są to księżyce galileuszowe, można je umieć także wymienić. Proszę Państwa, że z takich ciekawostek nie tylko planety krążą, nie tylko planety kręcą się wokół Słońca, przepraszam, wokół własnej osi, ale samo Słońce również kręci się wokół własnej osi. Pamiętajmy, że jedyne ciało niebieskie, które kręci się nie z zachodu na wschód, tylko ze wschodu na zachód, jest Wenus, czyli tak zwana siostrzana planeta Ziemi. To tyle. Myślę, że temat jest zrealizowany, dosyć przyjemny i ciekawy. To jest tak naprawdę tylko tak na marginesie, bo pamiętajmy, że geografia to jest nauka o Ziemi. Niemniej jednak nawet na geografii uczymy się o Układzie Słonecznym, a pamiętajmy, że astronomia to dział fizyki. To tyle. Dziękuję i do następnej lekcji. Pozdrawiam serdecznie.